Siemano, witam Was w pięćdziesiątym już odcinku LEGO Miasta, w którym jak w każdym okrągłym nie zajmujemy się jednym konkretnym projektem, tylko wszystkim po trochu. Zapraszam. Zaczynamy od tego fragmentu, który od dawien dawna czeka na dokończenie i dzisiaj chciałbym tylko przykryć go zielonymi plejtami, tak żeby teren był już gotowy pod budowanie i żeby to na razie była choćby sama zwykła polanka bez tego dziwnego czarnego koloru, co aż krzyczy, że jest tutaj coś niedokończonego.
Teraz przejdziemy do tego fragmenta ulicy, bo on jest niedorobiony. Cały czas mam takie poczucie, że brakuje tam czegoś. Skoro to jest parking, dodajmy tam literkę P i od razu mówię, że to nie będzie na dzisiaj jedyna robota związana z drogami.
No tak, przy tego typu budowie trzeba pamiętać o tym, że jak się przesunie te klocki, które mają study po boku, no to one już tutaj mogą potem nie pasować i robi nam się taka brzydka przerwa, więc trzeba będzie znaleźć jakieś inne miejsce dla tego snota tutaj. Tutaj dodałem drugiego snota, którego brakowało, ale to nie jest do końca równo, bo nie wiem, czy to widać, ale tu na przykład jest taka szczelina i tego się nie da e, zniwelować w żaden sposób. Jak to połączę, no to robią się już takie lekkie naprężenia. O, teraz nawet jak to ścisnąłem, to w ogóle nie mogę tego... O, wlazło. Wlazło, ale widzicie, tutaj się robi dziura. No i taka to jest zabawa właśnie ze snotami. Pomyślałem jeszcze o jednej rzeczy i to będzie już taki improvement ogólnie na przyszłość, bo tutaj z tymi studzienkami jest problem taki, że ja to po prostu tak wkładam, to nie jest przymocowane, zarówno ten klocek, jak i sama studzienka. No i tam od dołu jest to czymś trzymane, ale właśnie w momencie, kiedy się to ściąga, no to wszystko się rozlatuje i tak sobie myślę, że można by tam było coś na dole zainstalować, już takiego zintegrowanego z całą ulicą, żeby trzymało te ruchome klocki i będzie po prostu wygodniej w razie kolejnych przebudów.
Od razu lepiej to wygląda, przy okazji zaoszczędziłem trochę klocków, bo wyciągnąłem ich niemało spod spodu i też wzmocniliśmy całą konstrukcję, ma ona więcej sensu, mamy pomysł na później, bo tych studzienek będzie więcej, więc fajna przebudowa, ale wreszcie przejdźmy do budowy czegoś nowego.
Od bardzo dawna chciałem wybudować w mieście słupy z kablami i tu nawet nie chodzi o jakiś realizm, tylko bardziej o klimat, bo z jakiegoś powodu mega mi to pasuje do tej małomiasteczkowej atmosfery. Rzadko widzę coś takiego w dużych makietach. Pewnie trochę dlatego, że same kable mogą być problematyczne, ale słup to z kolei konstrukcja właściwie banalna i z gatunku tych, które można zbudować na milion <laughs> sposobów i raczej ciężko to zepsuć.
Dobra, to jest wersja pierwsza. Sprawdzimy to w mieście, czy wysokość jest odpowiednia. Myślę, że tak, ale trochę to będziemy musieli jeszcze urozmaicić. No i przede wszystkim trzeba wykminić, jak podpiąć tu kabelki. No właśnie, długo się zastanawiałem, jak zrobić linię wysokiego napięcia, jak zrobić kable i najprostszym rozwiązaniem wydaje się jakiś Lego sznurek. Mam coś takiego, ale nigdy mnie to do końca nie przekonywało, więc szukałem, szukałem, szukałem różnych klocków i znalazłem coś takiego. Nie wiem, jak to się nazywa, jak nie zapomnę, to w montażu podam wam dokładny numer tego klocka. To w ogóle nie wygląda jak Lego, ale to jest Lego, uwierzcie mi. Jest to trochę przykrótkie, ale nic dłuższego już nie ma. Myślę, że damy radę jakoś to połączyć i to będzie idealne na kable. No i tak myślę, jak to w ogóle połączyć z czymkolwiek, bo to jest ta mniejsza dziura, czyli to na studa no, nie wejdzie niestety, ale to by sporo ułatwiło, ale chyba po prostu będziemy mogli wykorzystać te czopki małe, bo tak, to pasuje i to nawet nieźle wygląda, to wygląda jakoś tak kablowo, powiedziałbym. Hmm. Tylko teraz jak to tu zamontować, biorąc pod uwagę, że do każdej tyczki będą musiały wychodzić takie dwie. No, tu trzeba trochę pomyśleć.
Ale, ale uwaga, przerwa na małe ogłoszonko, bo na pięćdziesiąty odcinek mamy partnera, którym jest znana wam na pewno firma NordVPN. Ale to nie będzie zwykła reklama, bo my tutaj budujemy, a firmy mają jak najbardziej rację bytu także Los Angeles, dlatego wybudujemy baner z logiem NordVPN. Zainspirował mnie do tego Bob Brickman, ale oczywiście bierzemy tylko pomysł, a wykonanie robimy własne. W tym czasie opowiem wam o partnerze i jego ofercie. V P N to najlepszy sposób na zwiększenie bezpieczeństwa i prywatności w internecie, ale nie tylko, bo dzięki niemu możecie też na przykład odblokować sobie treści niedostępne w naszym kraju. Biblioteki każdego serwisu streamingowego Zależą od miejsca, z którego się łączycie i dosłownie wystarczy za pomocą takiego V P N-a przełączyć się na przykład na U S A i od razu mamy nowe filmy i seriale do obejrzenia. Często jest tak, że nie ma już co oglądać, wtedy wykupujemy kolejną subskrypcję, a zamiast tego możemy sobie po prostu przełączyć lokalizację i zaoszczędzić kasę. I jak myślicie sobie, że jak będziecie się łączyć z netem naokoło przez cały świat, to zamuli wam sieć, to nie. NordVPN oficjalnie jest najszybszym V P N-em na świecie i mają na to papiery. W opisie filmu znajdziecie linka do założenia konta z mojego polecenia, do czego bardzo was zachęcam.
Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to to jest najlepsze, co możecie zrobić, bo zyskacie na tym i wy, i ja. V P N na pewno wam się przyda.
Dobra, coś, coś tu zaczyna wychodzić. Na pewno dzisiaj zbuduję pewnie z max dwie takie tyczki, takie słupy, nie wiem właściwie jak powinienem to nazywać, bo tutaj potrzebne będzie dużo specyficznych klocków. Tych czopków trochę mam, ale zastanawiam się tutaj, jak będzie z tymi elementami, bo tu potrzebowałem klocka, który z dwóch stron ma studa, żeby to od-, przyczepić od dołu, bo no, mogę to tylko od dołu przyczepić z uwagi na to, że tutaj wtedy już nie mam studów. Mm, więc siłą rzeczy mniej więcej tak to będzie musiało wyglądać, ale jeszcze mnie to nie satysfakcjonuje. Podłubiemy przy tym spokojnie. Dobra, chyba mm, zaczyna to jakoś wyglądać i nawet myślę, że mogę tak to zostawić, aczkolwiek chciałbym tutaj coś jeszcze dać, jakąś taką skrzyneczkę czy coś. E, podoba mi się to, podobają mi się tutaj te elementy, one tak właśnie wyglądają, mm, kurczę, coś mi autofokus nie łapie, one tak wyglądają właśnie jak coś używanego w elektryce, nie wiem, nie znam się, e, ale tak sobie mniej więcej wyobrażam takie, takie słupy. E, I teraz pytanie jest takie, czy dawać słupa co długość tego kabla, czyli no dość blisko, czy łączyć je na zasadzie takiej, jak tutaj zrobiłem. No nie wiem, trzeba będzie to przetestować. Na razie wybuduję chyba z tego, co wyliczyłem, mogę wybudować trzy takie rzeczy. Nie wiem jeszcze, czy mi starczy mm, beczułek, ale Powinno starczyć, jak nie, to jeszcze coś pokombinujemy, zawsze będziemy mogli to troszkę obniżyć. Wydaje mi się, że to jest i tak dość wysoko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać i wtedy podejmiemy ostateczne decyzje. Ok, jest to trochę delikatne, ja mam tutaj już też trzeci e, egzemplarz, ale e, podoba mi się to, podoba. Zaraz to przetestujemy w mieście. Wydaje mi się, że możemy robić nawet co jeden e, kabelek, ewentualnie w jakimś miejscu, gdzie nie będziemy mieli gdzie postawić tego słupa, no to wtedy przedłużymy to w ten sposób. To też nie wygląda źle. Lećmy do miasta. Ale to robi klimat, mega, mega mi się to podoba. Czekałem długo, aż będę wiedział w końcu, jak to zbudować i będę mógł się za to zabrać. Tak, pamiętam, nie skończyliśmy tutaj tych skrzyneczek, ale ja nie wiem, czy chcę się teraz tym zajmować, bo nie mam trochę na to pomysłu i też jestem ciekaw waszej opinii, czy wam się to w ogóle podoba, czy to nie jest za blisko siebie. Moim zdaniem nie. E, oczywiście, żeby w ten sposób zrobić całe miasto, no to trzeba by się niemało wykosztować. To nie są tanie elementy i nie są łatwo dostępne, ale myślę, że warto. Napiszcie, jak wam się to podoba. Tak, wiem, że w tym tempie zajmie to kolejne pięćdziesiąt odcinków, ale naprawdę to jest ciężkie. Jeden zły ruch i to po prostu jak w pracy sapera wszystko się wali. Dodatkowo jest dość ciężko kupić te klocki w dużej ilości, dlatego idzie to pomału. Może skończę to poza kamerą po prostu. Jak widzicie, wypełniam takie puste przestrzenie, które od dawna są zaniedbane. Nie ma kiedy tego zrobić, bo to są za małe rzeczy, żeby poświęcać na to odcinek. To raz, a dwa, że to są też te monotonne, czy wręcz nieprzyjemne budowy, jak płytkowanie tej wody, czy tutaj strefa pod ścianą z bardzo trudnym dostępem, więc dla mnie ważne jest, żeby robić to małymi porcjami. I też po prostu podoba mi się idea takich odcinków, w których robimy właśnie wszystkiego po trochu, jakieś mniejsze rzeczy i bardzo szybko skaczemy po tematach, zamiast wałkować cały jeden. Dajcie znać, czy wam też się to podoba, czy nie.
Krótka przerwa, żeby przypomnieć, że oprócz pięćdziesiątego odcinka mamy też inną okazję, bo w lutym stuknęło mi pięć lat na kanale, więc z tej okazji organizujemy Q and A. Piszcie pytania, trochę się już nazbierało, ale myślę, że możecie naprodukować jeszcze więcej. Chciałbym, żeby to był taki dość obszerny ten Q and A. Piszcie pod poprzednim filmem, pod tym filmem, możecie pisać też na Discordzie.
No tak, brązowy kolor. Różne miałem przygody z nim, ale tak śmiesznie płytka mi się jeszcze nigdy nie rozwaliła i to przy takim totalnie zwykłym odczepianiu. Ale dobra, mamy tutaj ten fragment zapłytkowany, nie będę tu nic więcej budował, tylko chciałbym jeszcze się skupić na tym, żeby to jakoś tutaj się zgrywało z naszą plażą. Tutaj będzie budynek, tak jak już mówiłem. Mam na to fajny pomysł. Tutaj zrobimy schodki jeszcze i kolejna dziura załatana. Dobra, ogarnąłem to już poza kamerami, bo tutaj mam bardzo kiepskie możliwości postawienia statywu. Zrobiłem takie proste schodki. Nic tutaj fancy nie ma, nic skomplikowanego. Tutaj troszkę zrobiłem tą plażę taką płynną. Tutaj, tak jak mówiłem, będzie ten e, mały budyneczek, prawdopodobnie połączony z głównym magazynem. A tu, no nie wiem w sumie co zrobimy. Myślałem, żeby dać jeszcze jedną palmę, może, e, no żeby ta plaża troszkę też była większa, no bo ona jest naprawdę mikroskopijna. Możecie coś zaproponować, bo w sumie jestem mega otwarty co do tej sekcji. Zawsze w tych odcinkach z ogólną rozbudową sporo czasu też poświęcam na ogarnięcie terenu. Nie mam teraz za dużo klocków do tego, ale chciałbym, żeby tradycji stało się zadość i troszkę tutaj popracować nad tą sekcją. Kupiłem też płytkę tutaj na ten brzeg, no bo tak jakoś się uparłem, że ten front musi być tutaj niebieski, żeby to było spójne. Oczywiście będę musiał dokupić jeszcze tutaj dwie, żeby to się wszystko zamknęło. Połówki w innych kolorach mam, więc z tym nie będzie problemu. No i tu jeszcze brakuje paru płytek, ale najważniejsze jest to, żeby tutaj ten teren dość mocno podnieść. I z tej strony, i z tej strony. Tutaj będzie kopalnia, to już Wam mówiłem, a tu będzie kolejna dość duża góra, ale ona będzie inaczej zbudowana niż tamta. Znaczy sama góra to po prostu góra, ale będą na tej górze naprawdę ciekawe rzeczy, nie będę jeszcze Wam nic spoilerował. Mega łatwo jest zapomnieć, jak klockożerna jest to robota, no ale trzeba to zrobić, trzeba to zrobić. Będę musiał niedługo kupić olbrzymią ilość briczków, bo praktycznie już żadnych nie mam. Niechętnie używałem tych zielonych, no bo te zielone się też przydają na zewnątrz. Tak samo e, ciemnoszare. Boli portfel, <laughs> Ale te wszystkie góry robią jeden z najlepszych efektów na dużych makietach. Kolejna rzecz, którą robimy praktycznie w każdym odcinku z dużej rozbudowy całego miasta, to drzewka, więc tradycji stanie się zadość, pobudujemy drzewka. No i mamy drzewka. Jak zwykle myślałem, że zbuduję ich z dziesięć, a wyszło tylko sześć. To też jest mega pożeracz klocków, ale warto. Uwielbiam widok tych drzewek w mieście. Jeszcze zanim je zainstalujemy, muszę tutaj dokonać jednej małej poprawki w tym większym drzewku, którego dzisiaj nie chciało mi się budować, ale jeszcze do tego wrócimy. Tutaj na górę dałem po prostu snota, tak jak w tych standardowych drzewkach. Wygląda to o wiele lepiej. To jest propozycja od Was, nie wiem czemu sam na to nie wpadłem, bo jest to dość oczywiste <laughs> rozwiązanie. A tak prezentuje się nasz lasek po dodaniu kolejnych drzewek. Tak, to też idzie mega wolno, bo to nawet nie jest połowa tego, co mi będzie tutaj potrzebne. Potem pewnie jeszcze je sobie zagęścimy, ale też zależało mi na tym, żeby one były w nieregularnych odległościach i mega mnie to jara, jak to wygląda jeszcze właśnie z połączeniem tych słupów, tylko te słupy troszkę trzeba tutaj yy, wyregulować jeszcze te kable, bo nie są one równe. Myślę, że to też jest kwestia tego, że miałem je zwinięte, złożone w pół i one po prostu muszą, że tak powiem, odzyskać swój pierwotny kształt.
Ostatnio szukaliśmy imienia dla tego policjanta. Wybrałem propozycję Krótki Felek od użytkownika Minfar. Gratuluję, sto studos dla Ciebie.
Dzisiaj dorzucamy psiaka, to jest bulldog. Nadal mało dzieci mamy w mieście, więc to jest Anka Motylak. A nową postacią będzie taki dzieciak, który bawi się różdżką bądź badylem, nie wiem, ale też go damy tutaj do parku. No dość długi odcinek wyszedł z tego dzisiaj, ale w końcu pięćdziesiąty.
Przypominam o partnerze odcinka NordVPN. Obczajcie sobie ofertę, jeżeli wam przypasi, to kupcie z mojego linka. Tyle ode mnie, dzięki, na razie, cześć.